tymi robi sąd jest.
Teraz jest sąd, właśnie przeze mnie zrobił sądy trzech świat.
No ale ja wiem, o co chodzi, ja znam to. No przecież to, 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 to co ja słyszę, to ja wszystko to znam.
I ben, ben, no to wyroki, do nieba nie pójdziesz, nie będzie pochwycenia na obłoki, ziemia nie będzie spalona, tylko kłamliwe nauki. I Judasz się powiesił, teraz będą ludzie chcieli umrzeć, jak zobaczą sumienie.
Ja wiem tak samo jak ty, jak ja, że nie wiemy, jak będzie. Bóg nas ocenia z wewnątrz, a nie z zewnątrz.
No ja wiem, ja wiem jak będzie.
No, no to
Chrystus przychodzi, w Jego prawdzie jest spokój Boży. Wszystkie religie cię zakłamują, tak? Adwentyści czekają na co powiedz? Na obłoki? Tymoteusza cztery, szesnaście, siedemnaście, że będą pochwyceni na obłoki. Pan Jezus? Nie, to król Izraela przychodzi. Przyjdź króle.
ja się trzymam Pisma Świętego, ja powiedziałem wyraźnie, dla mnie Słowo Boże jest bardzo ważne.
Ale tam Pismo, Pismo Święte, Farys...
Ja się nie, jeżeli Słowo Boże tak, to co, kłamie?
kłamie, bo faryzeusze trzymali się Pisma Świętego i zamordowali Chrystusa, a ty to samo robisz. Dlatego cierpisz. A Chrystus cię uzdrowi, jak będziesz...
Grzech zamordował, grzech zamordował Chrystusa.
Chrystusa nie zamordował grzech, tylko milion faryzeusze, milion narodu, co przyszedł i on jak się modlił.
Grzech ludzki, grzech ludzki, grzech ludzki. Dobra, kończmy, kończmy, bo już nie mam, nie, ja nie, już kończę.
No adwentyści, powiedz, że, że musisz ich nawracać, adwentystów.
Do widzenia. Do widzenia.
No. Już. Rysiek, tak?
Mhm. Ryszard. No adwentyści muszą się nawrócić, no nie ma innego, innej drogi.
Ryszard. No, to co, już, pozna, już poznał tego. Jak poznał, no to dopiero go pozna, no. Także od poznania zależy życie wieczne, ale prawdziwego. No jak chcecie poznać, to poznawajcie. Natchniony list, zwoje są dodane. E, objawienie dziewiętnaście cztery, anioł Bogdan, jeden z dwudziestu czterech starszych napisał słowo w duchu prawdy Chrystusa, Rzymian osiem dziewięć, Jana czternaście siedemnaście, ducha prawdy, której adwentyści nie chcą przyjąć, świadkowie Jehowy, adwentyści, świadkowie baptyści, wolni chrześcijanie, katolicy, bo każdy ma swoje, on już poznał, no to jak poznał, to dopiero pozna, nie? Judasz nie poznał, tak blisko był, nie? Nie poznał, a tak blisko był Judasz, faryzeusze nie poznali, a badali pisma. No także to to, to samo jest, no ludzie cierpią i jeszcze będą bluźnić Boga. No. Także są różne próby, niech ten człowiek żyje wiecznie, tak? I jego ta, co kazał się Irenka modlić, to modlimy się za nich, niech Chrystus im się objawi, niech poznają Chrystusa prawdziwego, Efezjan cztery, dwadzieścia, dwadzieścia jeden i niech sobie żyją w prawdzie, w jednym pasterzu Jana dziesięć, szesnaście.
Mhm.
Błogosławimy was. Bo anioły do roboty, jak wszyscy poznają Chrystusa. Hebrajczyków ósmy rozdział od osiem do dwunastu, wszyscy. Jak będą mieć prawo miłości w sercu, to już nie będzie tego zła, co jest. Bo Chrystus nie ma upodobania śmierci bezbożnego. Po to przyszedł, żeby Adam stracił raj, doskonałe rodziny, a Chrystus naprawia, tworzy w nas. Jak my będziemy odbiciem chwały Chrystusa. Prawdziwego, jednego Boga, bo Jego Ojciec mu wszystko przekazał. On jest królem, nie panem.
I był zamordowany, nie umarł, tylko zamordowali go na drzewie zielonym. Milion żydostwa, którzy nie przyjęli Syna, przyszedł do swoich, Syna Bożego nie przyjęli, od Boga. Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego. jedenaście uczniów miał, a dwunasty Judasz go zdradził. A z tych siedemdziesięciu dwóch to się cieszyli, jak dorożała, jak Cedrowski, że demony wyganiają. No, a do, do Księgi Życia Baranka nie chcą być zapisani. Nie cieszcie się, że poznałeś adwent, u adwentystów Ellen White bronisz. To jest prorokini. Nie żyje, z demonami trzymią. Jak ktoś wierzy w tą Ellen White. Tak samo świadkowie z niewolnikiem trzymają i są zniewoleni, jak u faryzeuszy. A my wyzwalamy was. Jana osiem dwadzieścia cztery. Jak nie uwierzycie, że ja jestem w grzechach swoich, pomrzecie, tak? Później Jana osiem trzydzieści sześć, trzydzieści dwa. Poznacie prawdę, prawda was wyzwoli. Chrystus wyzwalał naród żydowski, Izrael, Izraelitów wyzwolił kilku. Na zesłanie ducha pięćdziesiąt dni po zmartwychwstaniu było sto dwadzieścia osób. Dzieje apostolskie jeden piętnaście. Tylko tyle miał. Doskonały nauczyciel. Bez skazy, bez grzechu, baranek, którego zamordowali. A mi daleko do Chrystusa. Także ja nie mam żadnego ucznia, bo Urszulka idzie za Chrystusem. I Zbyszek też idzie za Chrystusem. Mateusz dwadzieścia trzy jeden. Jest jeden nauczyciel, a my jego uczniami. Mateusz dwadzieścia trzy osiem do dwunastu. Emanuel, Izajasza siedem czternaście, Mateusz jeden dwadzieścia trzy. Emanuelici Chrystianie jesteśmy, bo Chrystus nie jest podzielony. Nie jesteśmy świadkami, adwentystami, baptystami. Byliśmy tam, nas wyrzucili. Zamordowali nas, Jana szesnaście dwa. W duchowy sposób. Pierwszy Jana trzy piętnaście. Mordują nas. Wyłączył się, cieszył się, a później się wyłączył. No bo już mu się sypała jego prawda, adwentystów. No nic, pozdrawiamy cię, Ryszardzie.
Tak, Ryszardzie.
I błogosławimy. Bądź aniołem, bo adwentyści nie powiedzą, że jesteś aniołem wybranym czy królem. Jak masz żonę, nie? Bo mamy królować na ziemi. O, jeszcze modlitwa. Niech będzie ta modlitwa błogosławieństwem dla adwentystów. Błogosławcie, nie przeklinajcie. My błogosławimy. Ale prawdę mówimy, bo Jakuba pięć, dziewiętnaście, dwadzieścia, bo kochamy braci. Kolosan jeden dwa w Chrystusie, ale bracia w adwentystach są fałszywi wszyscy. Mięsa nie jedzą, sabaty święcą, tak jak Matkę Boskie katolicy, a człowieka prawdziwą miłość okażcie. Chrystusową. Pierwszy Koryntian trzynasty rozdział, od jeden do trzynastu. Byłem jak dziecko, wyrosłem na męża i co? Jeden z dwunastu aniołów brama, jeden z dwunastu bram i perełka, Urszulka, objawienie dwadzieścia jeden dwadzieścia jeden, objawienie dwadzieścia jeden dwanaście, dwanaście aniołów, dwanaście bram. Objawienie siedem siedemnaście, baranek pośrodku i ma objawienie dwanaście jeden w koronie dwanaście gwiazd, czyli aniołów, o których wy nie wiecie, bo nie wiecie, bo Ellen White wam nie powiedziała. Błogosławimy.
Błogosławimy. Tylko w imieniu Jezus Chrystus jest zbawienie.
Dzieje apostolskie, czwarty rozdział od dziesięć do dwunastu.
Najważniejsze imię.
Tym prawdziwym.